Hejka, tu zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie, będę jechał na sam szczyt e, Pałacu Kultury. No może nie, nie, nie na sam, tylko będę na tym pierwszym em, em, widokowym.
Tak, ja zaraz pokażę. I co?
Tak.
I jedziemy zobaczyć Warszawę, tak? Z góry. Co robimy?
Jedziemy na sam szczyt.
Down, elevator up, down, up, down, up, down, up and down, elevator up and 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 down and up and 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 down, up and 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 down and up.
Jak widać, jesteśmy na tym ostatnim piętrze.
Na trzydziestym. No jak się podoba?
No fajnie, ale nie chciałbym, żeby coś wypadło.
Wypadło, spadło, przepadło.
I jeszcze obserwujcie nasz kanał, wciśnijcie czerwony guzik, komentujcie.
Lajkujcie.